Witam was bardzo, tu Chomik Vader. Dzisiaj pokażę wam, jak skraftować wiele przydatnych rzeczy. Zaczynamy. A więc tak, na początku pokażę wam, jak y, skraftować y, miecz. Bierzemy jeden patyk, kładziemy. Z diamentu się robi tak. Tu mamy diament. Yy, z żelaza i złota, jeszcze z drewna i z kamienia i z bruku robi się tak samo, jak widzicie. Tylko że najsłabszy jest z drewna. Ten diamentowy najszybciej zabija. A więc tak, teraz pokażę wam, jak kraftować siekierę. Tak samo się kraftuje żelazem, złotem, brukiem i tak dalej. Yy, teraz yy, dobrze, skraftowaliśmy teraz, a teraz skraftujemy yy, motykę. Tak samo się kraftuje jak z innych tych, a tak robimy kilo. Na, mo na modzie, jakbyśmy mieli takiego moda odpowiedniego, to robiąc tak, moglibyśmy skraftować młotek. Ale niestety nie mamy tego moda, więc... O, tak się kraftuje hełm. Tak się kraftuje spodnie. Oczywiście też y, z innych rzeczy się kraftuje, czyż nie? No, y, no a teraz pokażę, jak skraftować. Tu mam, tu mamy napierśnik, jak widzimy. Y, tu zaraz, y, teraz skraftujemy buty. Tak się kraftuje buty. No i to chyba będzie wszystko. Tylko powiem wam tyle. Subskrybujcie, polecajcie mnie, komentujcie i oczywiście łapki w górę. Dziękuję.